Zaczęło trochę sypać gradem. Widać kulki. I jest coraz mocniejszy opad deszczu. Być może szybko nie przejdzie. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych powodzi. A jak będą, to nagram. Trochę zelżało, może się przejdę. Burza cały czas trwa. Na deptaku zaczyna płynąć woda. Ale tylko tymi odwodnieniami, więc zniszczeń powodziowych na szczęście nie ma. Ale tam się wylewa na ulicę. Brudna woda. Studzienki się już zapchały. Tutaj się leje chodnikiem. Samochody widać, że brodzą w wodzie. O, proszę bardzo. Ojej. Wody po kostki. Ulica Nowotarskiego, dobrze mówię? Ulica Obwodnica Deptaka w tym momencie no jest rzeką. I to taką, no, że całe buty się zanurzają. Niezły rwący potok. O rany. Tutaj zaczyna być grubo. Przejdziemy się dalej. Rzeka wezbrała i to znacznie. Tak samo jak przedwczoraj. Idę zobaczę, co się dzieje w dole. Tutaj część wody już popłynęła sobie tam na chodnik, więc nie jest tak źle. Ale chcę zobaczyć, co jest niżej. Obok fontanny multimedialnej widać, jak woda spływa z ulicy i gromadzi się tutaj na tym placu.
Tutaj na pewno jest wody po kostki już. Tędy nie przejdę za bardzo. Przynajmniej nie chcę aż tak się przemoczyć. Ziemia słabo wchłania. O, piorun niezły był. Pod drzewem widzę, woda się zgromadziła. Na alejkach też. Pod drzewami staram się przejść jak najszybciej. O, tu ze studzienki wybija gejzer. Woda się zlewa na alejkę. Wczoraj na tej alejce wody nie było aż tyle. O Jezu, więcej było na tamtej. Te schody stały się dzisiaj fajnym wodospadem. Mam nadzieję, że nie zaleje tutaj starych łazienek mineralnych. Bo woda już podchodzi pod drzwi, dokładnie tak jak to było wczoraj. Jeszcze kilka minut temu szedłem, z 20 minut temu jak szedłem pod górę, no to wody tu praktycznie nie było. Znaczy tu w ogóle nie stała woda. Teraz jest jezioro. Jest więcej? Nie, jest podobnie jak było wczoraj. Chociaż może trochę więcej. O, tu znowu rzeka. Trasą rowerową płynie rzeka. Tutaj jeziorko. Proszę bardzo. Miejsce, które chciałem zobaczyć. Nie wiem, ile tu jest wody, ale pewnie po kostki jest. Z 10 cm, 15 na pewno. Woda ponownie kotłuje tędy dołem, a rzeka oczywiście wzbiera. Więcej niż wczoraj, szczerze mówiąc. Tak mi się przynajmniej wydaje. Żeby mostu nie porwało. Przynajmniej nie póki na nim jestem. Taka mała rzeczka, a tak potrafi wzrosnąć. I ciągle pada, więc ta woda będzie tu wzbierała dalej. Patrzę teraz, jakie warunki są w parku. No, jest podmoczone.
Na Kraszewskiego jakimś cudem woda się tak nie gromadzi. Dobre odwodnienie jest widać. Wczoraj pamiętam to miejsce, tam woda podchodziła wysoko, ale nie doszła do budynków. Dzisiaj mam nadzieję też nie dojdzie. Dziś pada od jakiejś godziny. Tu jest tyle wody. Wczoraj, pamiętam, przedwczoraj, pamiętam to miejsce, jak padało 2 godziny. To pod te garaże już woda podeszła. Ale dzisiaj zdecydowanie większa jest rzeka. Idę zobaczyć Graniczną i Czerwony Potok na Źródlanej. Tutaj już też niewiele brakuje, żeby Kryniczanka wylała. 30 centymetrów więcej i wyleje. Wczoraj myślałem już, że tam podmyło, ale jednak nie. Kiedyś zerwało ten most, bo on był tak nisko jak tamten. Mam nadzieję, że tamten to przetrwa. A już widzę, że ulica Graniczna ma się nie najlepiej. Czyżby aż tak wylał ten potok? O Jezu, ojeju! O matko kochana! Patrzcie na to! No przecież ja tędy nie przejdę. No Graniczna jest 100 razy gorsza niż była wczoraj. Spróbuję przejść na drugą stronę, chociaż to nie będzie takie łatwe. Ta woda jest naprawdę rwąca. Ale chcę zobaczyć... Wow, niezły piorun. Bum! Nieźle. Kurde, zaraz mnie porwie. Uch. Zobaczmy pod wiaduktem, co się dzieje. Proszę bardzo, wiadukt na Źródlaną. Woda po kostki na chodniku. Matko kochana, nieprzejezdny. Oby się tylko nie zawalił. Ojeju. Ja idę po chodniku, a nie w rzece, od razu mówię. Proszę bardzo, jaka rzeka. Czerwony Potok, nagrywałem go wcześniej. Schody też wyglądają cudownie. Proszę bardzo, potoczek. Tutaj ma ze 3 metry głębokości teraz. Ale kotłuje pod ten wiadukt.
Proszę bardzo, rzeka, ulica Graniczna. Zaraz idę tam niżej zobaczyć. Ciekawe, jak straż pożarna przejedzie. Już nie idę za nimi. Gdzieś ta woda musi wpływać do rzeki. Ciekawe, co się dzieje tam. Rzeka rwąca, Graniczna też, ulica. Rzeka poszła na drogę rowerową. Przejdę się tędy. Może mnie nie porwie. Nie jest najgorzej. Ale dobrze też nie. Tutaj wszystko wpływa. Jest szansa, że urwie ten brzeg. Mam nadzieję, że nie. Jakieś śmieci się pozatrzymywały. Standard przy tego typu zjawiskach. Proszę bardzo, jakie konary przyniosła ta rzeka. Przyjechała straż pożarna. Będą wypompowywali wodę, bo zalało kogoś. Tutaj wybija taki gejzer, to jest studzienka kanalizacyjna. Przepraszam, pomyłka, wyrwało kawał asfaltu. Płyną śmieci jakieś. Ciekawe, czy wiadukt już jest możliwy do przejścia, czy też nie. Tu jakieś kawałki leżą, widać woda opada nieco. A nie.
Przed chwilą mi wysiadła bateryjka w GoPro. Musiałem zmienić. Widzę, Straż Miejska pilnuje, żeby tu nikt nie jechał. Chwilą musiało coś mocniej polecieć, bo widzę gałęzie, których wcześniej nie widziałem. Idę zobaczę, jak to wygląda na Źródlanej, na górze. Chociaż nie spodziewam się tam nic wielkiego. W porównaniu do tego, co się dzieje tam niżej, to tutaj to naprawdę to jest nic. Nie ma tu żadnych objawów jakiejkolwiek gwałtownej ulewy. Tylko połamane gałązki gdzieniegdzie. Nawet ulicą woda za bardzo nie płynie. Nawet z ogrodów woda nie płynie. Źródlana w kierunku ulicy Granicznej. Naniesione syfu, ale już wody nie ma. Popłynęło już. Tędy też musiało nieźle płynąć. Ciekawe, co oni tu robią. Jej. Woda dalej płynie pod wiadukt. Widzę, wiadukt jest dalej nie do przejścia. Muszę jakoś się przedostać na drugą stronę wiaduktu. Stąd będzie ciężko. Pójdę górą. Widok z wiaduktu. Nie powinienem tu wchodzić, ale trudno. Straszne warunki. Na Granicznej jest najgorzej, na deptaku nic się wielkiego nie dzieje. Wtedy, w 2012 było tutaj podobnie. Aczkolwiek ja nie chodziłem, nie nagrywałem.
Idę na Graniczną dalej. Zobaczmy, co oni tu robią. Widzę, że próbują przetkać. Próbują przetkać tutaj, bo tu na początku się lubiało zatykać. Ale nie wiem, czy to cokolwiek da, bo równie dobrze zatkana rura może być gdzieś dalej. Ten strumień często wylewał. Ała, dostałem czymś. Wszędzie leżą takie kawałki asfaltu. Droga na 100% została zniszczona. Czuję też muł pod butami. Tutaj woda stoi z jakiegoś powodu. Na szczęście spływa. Widzę, że tu sobie zagrodzili. Dobry pomysł. O Jezu, jaki dół głęboki. Woda dalej płynie ostro. Ulica Reymonta. Okolice ulicy Czarny Potok, jak i również rzeki Czarny Potok. Jak widać tutaj, wygląda, jakby przeszła leciutka ulewa albo leciutki deszczyk. Ale piękny piorun był. Mam nadzieję, że się nagrał. Tutaj wygląda na to, jakby przeszedł leciutki deszczyk, podczas gdy naprawdę była ulewa. Chcę zobaczyć, jak wygląda teraz rzeka. Czarny Potok jest podniesiony, ale do brzegu koryta mu brakuje jeszcze dużo. Na pewno był trochę większy, ale nie widzę, żeby wylało gdziekolwiek. Całe szczęście tu jest ok. O 2 godziny później idę na ulicę Graniczną ponownie, zobaczyć, jak to tam wygląda. Przez ten czas nie padało, więc na pewno woda trochę opadła. Ale z tego co widzę, ulicą Graniczną dalej płynie. Chociaż już na szczęście nie tak rwąca jak na początku. A i tak wybieram się w kierunku deptaka zobaczyć, jak to tam wygląda w porównaniu do tego, jak wyglądało wcześniej. Kawałki asfaltu zostały wyrwane. To waży z 5-10 kilo. 10. 10 kilo mniej więcej to waży. Takie elementy zostały rzucone na chodnik. Kawałek kolejny asfaltu, konary.
To jest kawałek krawężnika. Widzę, że już krzaki ktoś wyjął. Strumień słabnie, ale z tego co mi wiadomo, zapowiadają w nocy kolejne burze z piorunami, więc może nie być za ciekawie. Tutaj na pewno jest pozrywany asfalt, bo już widzę. O! Idę zobaczyć sytuację na deptaku. Ciekawe, czy udało im się tam jakoś rozkopać chociaż trochę, ale z tego co widzę, woda dalej wybija spod wiaduktu, więc pewnie nie za bardzo. Tu dalej płynie ostro. Wyniosło dekiel kanalizacyjny. No, nic to nie dało, że kopali. Widać jest tak jak było, chociaż trochę mniejszy strumień. Pociąg przyjechał. Powinni w końcu zrobić dobre odwodnienie tutaj. Powyżej zostało zrobione i jak widać poradziło sobie. A tutaj, no niestety, dalej jest to samo. Mam nadzieję, że jakoś przejdę i mnie nie wywali. Nie mam ochoty na kąpiel w tej wodzie, najmniejszej. Mam też nadzieję, że nie właduje się do jakiejś studzienki kanalizacyjnej. Czuję jakąś dziurę pod nogami. Dobra. Przejść się udało, ale naprawdę wygląda to nieciekawie. Brzeg rzeki widzę wytrzymał. Wyraźnie widać, że rzeka opada. To dobry znak. Ale jak znowu będzie ulewa, no to może być kiepsko. A znów zaczyna padać. Ale to już leciutko.
Ten mały park przy deptaku wygląda właśnie tak. Droga rowerowa podmoczona. Chociaż nie ma tak dużo na niej wody znowu. Tutaj widzę, że jakoś słabo wsiąka. I też się jezioro robi. Ciekawe, jak to wygląda tam dalej. Teraz niedługo będą jakieś zawody, jakaś olimpiada, więc widzę, dużo policji jest. Bardzo szybko ta woda zeszła. Samo szybko, jak i się pojawiła. Muł pozostał. Jak widać, już koniec podtopień na dzisiaj. Mam nadzieję. Minęło 5 godzin od początku ulewy. Droga, widzę, jest zablokowana w kierunku wiaduktu z ulicy Źródlanej. Poszedłem specjalnie teraz, żeby sprawdzić, jakie są zniszczenia na ulicy Granicznej i czy rzeczywiście jest wyrwany asfalt. Ciekaw jestem, czy nadal wiadukt jest nieprzejezdny. Zobaczymy. Nie mam ochoty się moczyć już bardzo. Więc mam nadzieję, że uda mi się przejść. O ile słyszę, to strumień dalej jest rwący. Ale już zdecydowanie jest mniejszy. Ale widzę, że tutaj dalej woda wezbrała. Widzę kolejną blokadę, żeby ktoś nie przechodził. No i jak widać, wiadukt jest dalej nie do przejścia. Połamane konary leżą. Ale strumyczek jest zdecydowanie mniejszy. Wcześniej sięgało przynajmniej potąd. Widzę dziurę w asfalcie w okolicach właśnie tego dekla. W asfalcie, w kostce. Wymyło. No cóż, no muszę jakoś przejść na tą graniczną. O matko, jaka ta woda jest teraz zimna. Wcześniej nie była taka.
Tu się zapada. Możliwe, że zapada się do wnętrza tego tunelu. Idę zobaczyć Graniczną. Tutaj wyrwany asfalt. Dekiel albo popłynął, albo go sprzątnęli. Kawałki asfaltu leżą. Ale widać, że zdecydowanie jest lepiej niż było. Oświetlenia może użyję pod wiaduktem. Światło się nie świeci z jakiegoś powodu. No, zdecydowanie jest tu lepiej niż było. Już przynajmniej woda nie płynie całą szerokością ulicy. Ale widzę kawałki asfaltu na chodniku. Ktoś je sprzątał z ulicy. Ta ulica nie jest tak zniszczona, jak myślałem. W 2012, gdy była ta powódź, to dosłownie cały ten asfalt był powyrywany. I na wierzchu były te trylinki, bo tu pod spodem są. <clears throat> Stara ulica była z nich zrobiona. A tutaj widzę, że miejscami tylko powyrwało. O, są właśnie widoczne trelinki. Ale miejscami widać, jak właśnie wyrwało. Sądzę właśnie, że powodem tego wyrwania może być to, że nie usunęli tych trelinek przed zrobieniem tego asfaltu. No bo jednak pomiędzy nimi jak woda płynie, ciśnienie od spodu wybrzuszy. O, tu jak wybrzuszony. Ale ta woda musiała mieć siłę. Ale naprawdę nie wygląda ta ulica tak źle. Nie tak jak myślałem. Myślałem, że wszystko będzie tak samo zniszczone jak w 2012. Tutaj na noc jest znów zapowiadana ulewa. Mam nadzieję, że nie będzie tak mocna jak była, bo będzie przechlapane. Gdyby potrwała tak całą noc, no to naprawdę tutaj będą poważne zniszczenia. Kamieni naniosło. Tutaj już jest ok. Tutaj brodziłem w wodzie po kostki. Kilka godzin temu. Brzegu na szczęście nie urwało. Aha, widać, że jest betonowy zrobiony. Czyli wzmocnienie jakieś jest. I takie to dzisiaj były ulewy. Jest 23 czerwca, rok 2023. Krynica Zdrój.
Dzięki za oglądanie. Takie dwa nietypowe filmiki. Nie z wycieczek rowerowych tym razem. Ale no, przy okazji się nagrało, jak miałem kamerkę przy sobie i taka to burza mnie złapała. To jeden raz telefonem, drugi raz kamerką się udało coś nagrać. To jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia kiedyś. Cześć!